O rany. Ale ta ryba nie ma jeszcze dość. Dzień dobry. Korzystając z ostatniej dobrej passy, która wcale już nie jest taka dobra, dzisiaj spróbujemy złowić coś ciekawego na spławik. Dlaczego passa nie jest dobra? To za chwilę. Zaczniemy od przygotowania jakiejś mieszanki. Zobaczymy, co wyjdzie. O tym, dlaczego ta passa już nie jest taka dobra, za chwilę. Mieszanka. Dwa razy zanęta Perfect Black, raz Active i do tego paczka gliny argili czarnej rozpraszającej. Do tego dodamy dosłownie jedną garść peletu 9 mm. Kukurydzę. Co to za łowienie bez kukurydzy? Przy okazji trochę domoczymy. Sprawdzimy, czy dobra, żeby nie truć ryb. Dobra. Takie pół puszki mniej więcej na 4 kg zanęty. Może być. Dodamy trochę pinek. Elegancko zamarznięte. Takie nie najwyższej jakości się trafiły, ale może być. Nie ma tych dodatków do zanęty jakoś bardzo dużo, ale wystarczy. Będziemy łowili dosyć blisko. Musi być. Myślę, że rzucę na początek w okolicach 1/3 całości mieszanki. Mamy bardzo ciekawe miejsce, bo blisko do pojedynczej wyspy grążeli. To się może udać. Na początek na haczyk jedno ziarno kukurydzy, dosyć spore. I jest plan na to łowienie. Jeżeli będzie za dużo drobnicy, a na tej wodzie jest jej naprawdę mnóstwo, to spróbujemy połowić zupełnie inaczej na spławik. Ale zacznijmy od tego, żeby była chociaż drobnica. Tak, jest dużo drobnicy. <laughs> Oj, oj. Na zero nie zjedziemy. Hopa. Nawet nie udało mi się schylić do aparatu, także spróbujemy jeszcze raz. Uznałem, że będę łowił przed grążelami, a nie z prawej ich strony. Z uwagi na to, żeby zminimalizować szansę, że ryba wejdzie nam w te grążele i znowu nie zdążę aparatu włączyć. Tam już pewnie jest ryba.
O kurczę. Nie wcięła się co prawda, ale była. To się trochę dzieje tutaj. Dobra, jeszcze raz. I chyba od razu przechodzimy do planu. Już zebrały w opadzie. Dobra, od razu realizujemy plan jeszcze przed nęceniem. Albo najpierw zanęcimy, żeby drobnica już tam poszalała to, co ma poszaleć, a my będziemy mieli trochę więcej spokoju. Bardzo płytko, z uwagi na to te kule są naprawdę lekko zbite. Na pewno za lekko, bo się rozpadła. Trochę docisnę jednak. Nie zależy mi kompletnie na tym, żeby to wylądowało w jednym miejscu. Dzisiaj to ma być spory obszar. A dlaczego? Znowu, za chwilę. Dwie ostatnie fajnie by było trochę bliżej trzcinek, a nawet grążeli. I byłaby rewelacja. Nawet lepiej nie będziemy łowili w samych grążelach. To będzie bezpieczniej. Po pierwsze, ściągamy stary przypon. Znaczy stary, nowiutki. Złowił aż jedną płotkę, ale na razie jest niepotrzebny. I spróbujemy zrobić coś naprawdę dziwnego. I założyłem przypon po pierwsze z włosem, ale przede wszystkim z igiełką. Próbujemy łowić na spławik na waftersy. To brzmi jak plan. Wziąłem ze sobą dwa opakowania, duże Haribo i mały czosnek. Jestem bardzo ciekaw, czy to może działać w jakikolwiek sposób. Pewnie może, ale jestem ciekaw jak. Zaczniemy od czosnku, bo to jakoś tak bardziej obiecująco brzmi, zwłaszcza że to mała kulka. Mamy zanęcone bardzo duże pole. Jedyną wadą tego rozwiązania, taką poważną dosyć, jest oczywiście to, że nasza przynęta będzie bardzo długo opadała. O, jedzie spławik. Nie zdążyłem <laughs> o! <laughs> Włączyć aparatu. <laughs> Będzie wzdręga. Tej ryby nie może tak być. Za szybko. Już nie mamy pół waftersa. Jak to się stało? Chyba będziemy dosyć szybko łowili na duże kulki. A przy okazji na wędce jest folia. Może dzisiaj uda się trafić coś ciekawego i zdjąć folię z nowej wędki. Już po drugim rzucie uznałem, że zakładamy dużą kulkę. Za dużo się dzieje. Zdecydowanie za dużo. No te kulki są naprawdę duże, ale spróbujemy. Na żółtą. Spławik prawie cały czas się ruszał. Próbowały rybki to zebrać, ale nie udawało się. Może taką dużą przynętą już nie będą zainteresowane, a zainteresują się jakieś ciekawsze ryby.
Bobrze, co ty tu? Tylko nie w łowisko. Nie! <laughs> Niedobrze. Z waftersem dziesiątką wygląda to tak, że ten spławik się prawie cały czas rusza. Natomiast na pewno nic, co bym zacinał. No właśnie, ale spróbowałem. Tutaj musi jednak strzelić jakaś większa ryba. Natomiast największa zaleta waftersa, oczywiście drobnica raczej tego nie zniszczy. Raczej będzie się to tam trzymało na igle dosyć długo. To się może okazać takie nie najłatwiejsze łowienie. Ale branie było. Trochę zaspałem, wiem. Płynie do nas? Czy jest taka mała? Czy płynie do nas? <laughs> Ale przespałem to branie koncertowo. Obróciłem się na pół minuty. No, trochę większa wzdręga. Smakowała ci kulka? Trochę szkoda. A, ci zasuwaj. Plan był trochę inny. To miały nie być wzdręgi. Próbujemy na różowy, dla odmiany. Nie wiem, ile trwało to branie, ale odwróciłem się dosłownie na chwilkę. A już był potencjał, miałem nadzieję, że jeżeli będzie branie na waftersa takiego dużego, to już będziemy mieli dużą rybę. I będziemy łowili wzdręgi na waftersy? Będzie większa. Uhuhu. Nie wzdręga? No, wzdręga, wzdręga. Mam nadzieję, że teraz już kulki nie zabrałaś. O, to już naprawdę ładna rybka. Może być. Hop. Chociaż nie ukrywam, miałem nadzieję, że dzięki temu będziemy selekcjonowali liny, karasie, karpie albo coś innego. Ale póki co nie.
Co za złośliwy bóbr. Zdążyłem go złapać na sam koniec. Przepłynął idealnie przy spławiku, więc podejrzewam, że wszystkie większe rybki, jeżeli tam w ogóle były, zdążył spłoszyć. Także spodziewamy się dobrych paru minut bez kontaktu z rybami. Ładnie wyglądało, ale nie, nie tym razem. A ja pamiętam, co na tej wodzie działało najlepiej, czyli dużo zamieszania, strzelanie mało, a często kukurydzą, peletem. I może zaraz zaczniemy to robić. Niech minie chociaż godzina po nęceniu. A ty, myślałem, że branie. No tak. Dziwiłem się, że długo się nic nie dzieje. Chciałem przerzucić. I teraz już wiem, dlaczego długo się nic nie działo. To trochę wyjaśnia. A już miałem iść po kukurydzę. I procę. Tylko teraz nie wiem, czy ją mam. To damy im jeszcze jedną szansę, bo ten zaczep trochę pokrzyżował plany. Nie dzieje się. Weźmiemy około 10 ziarenek. Przestrzeliłem. To jeszcze raz trochę mniej. Znacznie lepiej. I myślę, że co jakiś czas, co 2-3 minuty będziemy podawali takie 10 ziarenek kukurydzy z procy albo kilka ziarenek peletu. Zobaczymy, co akurat wymyślę. Myślę, że w niedługim czasie spróbuję kukurydzy. Po prostu ściągnę waftersa i na haczyk założę dwa ziarenka i zobaczymy, czy coś się ruszy, bo nie wygląda to najlepiej teraz. Właśnie przerzuciłem. Chciałem ustawić aparat, nie znalazłem spławika. O, jedzie, tak? Tak. Ale nie potwór. <laughs> Oj, nie potwór. Oj, oj, oj. Opa. Zmieniłem kulkę znowu na mniejszą, bo się nic nie działo. Kompletnie nic. Bardzo długo. I dosyć regularnie strzelam, natomiast tutaj pewnie było branie w opadzie.
A ja liczę na coś typu lin karaś. Mam nadzieję. Jak na feder. Szarpię wędką. Ale rybka malutka. Ale zrobiłem coś innego. Próbnie. Wzdręga. Na dwie kukurydze. Bo na waftersy się nie działo, natomiast to jeszcze nie są ryby, które biorą na waftersy. To chwilowo spróbujemy na 2,5 ziarna. No to już jest duża przynęta. Branie w sekundę po rzucie. Dosłownie w sekundę. Akurat zadzwonił telefon. <laughs> Tyle co wrzuciłem do wody na 3 kukurydze. Natychmiast jest ryba. Ale to już jest piękna. Ty to byś na pewno dała radę na waftersa. Dosłownie wpadło do wody <laughs> i od razu branie. Także gdzieś zebrała z powierzchni pewnie. Albo zaraz pod. Hopa. Więc wracamy do waftersów. Nie ma opcji. I jedziemy od razu. Dużą dziesiątką i żółtą. I nie zbierz z powierzchni. Dobra. Chociaż tyle się udało. Jest. O kurczę. Poszła w grążele chyba. Ulala. O nie, poszła w grążele. Ależ miałem nosa z tym waftersem. O rany. <laughs> Ciekawe co to jest. O, ja cię kręcę. Podbierak mam rozłożony, prawie cały, znaczy skręcony, ale elementy tak niekoniecznie złożone. Zapytacie czemu? Nie wiem. Gdzie więcej emocji <laughs> najwyżej. Ależ strzał był, ja cię kręcę. To jest naprawdę dobra ryba. Wyciągniemy. Trzeba się będzie pozbyć folii na bank. Gdzieś tam chodzi przy powierzchni. Idzie bardzo ostro w prawo. Więc będziemy dosyć mocno holować. Nie ma się specjalnie co bać. Zestaw jest naprawdę mocny. Ale nie chcę też przesadzić. Wiedziałem, że będę łowił blisko grążeli, więc ten zestaw musiałem zbudować dosyć solidnie. Przypon jest chyba 0,18. Linka główna 0,20. O nie, jakaś gałąź. Złapaliśmy żyłką gałąź do kitu. O kurcze.
Jest dobra ryba. I na kukurydzę nie przebiłbym się nigdy pewnie przez te wzdręgi. A waftersem się udało. Ciekawe, co to jest, bo strasznie dziwnie chodzi. Ładnie rybka pracuje, a ja sobie przy okazji naprawię to, czego nie zrobiłem wcześniej. Haczyk w rozmiarze 12, taki typowo metodowy. SK Special z zadziorem. Spokojnie, ja jestem wprawiony w takim rozkładaniu podbieraka. Nad rybą i tak nie mam kontroli. Poszła jeszcze bardziej w prawo. Co chwilę jest przy powierzchni, ależ dziwnie. Ale już zaczyna wysiadać. O ty, o ty, o ty, tam nie, tam nie, tam nie. Odbij od brzegu. Dobra, jest spławik. Dobra, już blisko, rybko. To może być glut, wiecie, to też pierwszy hol na tej wędce. Może nie być wyczucia. I to chyba jest taki waleczny glutek. Może trochę większy niż zwykły glut, ale całkiem może być. Na spławiczek elegancko. Mamy cię. O, taki ponad 2 kilo na pewno. Całkiem dobra rybka. Już nie wyszalałaś się jeszcze? Tak, udałeś popis w czasie holu. No i waftersik. Pół się zgubiło, co prawda. O, przypon się odpiął. <laughs> W podbieraku się niefartownie zahaczył. Ale odpiął i nic więcej. Od razu założę. <laughs> Na spławiczek. Aleś dał popalić gościu, już nie wiedziałem, co robić przez chwilę. Ale takie karpie zawsze są najbardziej waleczne. Jest smukły, dosyć długi. O, masz się czym odepchnąć, nie? To jednak warto łowić na spławik, na waftersy. Zdecydowanie. Piękna rybka. Odrzuciłem haczyk po prostu przed siebie i... <laughs> O, poszło. Na szczęście. A, wplątał się w jakąś żyłkę czyjąś. Urwaną. O, chodź, chodź. To naprawdę był emocjonujący hol. Nęcę przede wszystkim peletem. Tutaj mamy 7 ziarenek i podspławik. Nie trafiłem, za daleko. Na grążelach nie przeszkadza. Muszę strzelać tak, żeby procę napinać dosłownie jak najmniej. Spada idealnie przy spławiku. I ulubiony moment. Jak się zabrać do tej folii bez noża? A, udało się. Czy to była na tyle duża ryba, żeby ściągać całą folię? Dolną część zostawimy na coś ciekawszego.
Ale się wbiłem nagle. Pięknie się ryba pokazała przy powierzchni, ale nie zdążyłem włączyć kamery. Idzie od razu w prawo. Ale ta będzie mniejsza. Przynajmniej początek ma taki delikatniejszy. Jest daleko z prawej już. <laughs> Jednak się udało, a już wątpiłem w te waftersy, że na spławik to nie działa. A jednak działa. Po prostu nie mieliśmy dobrych ryb do łowienia dosyć długo w łowisku. Oszczy w te trzciny. Nie, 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 nie w brzeg. Nie, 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 nie. Już jest spławik, ale ta ryba nie ma jeszcze dość. Całkiem fajna praca tego kija. Te ryby są tutaj takie szalone, bo woda jest bardzo płytka. Łowię gdzieś mniej więcej na metrze, więc nie za głęboko. I najgłębsze miejsce, jakie tutaj widziałem, miało około 1,5 metra. To musi być drugi glut. Uch. Może nie taki glut? Glut. Dobra, będziesz nasz. O, chodź, chodź. Już nie szalej tak, kolego. Wychodzi na to, że nęcenie peletem i łowienie na waftersy na spławik całkiem skuteczne. Ale jest mniejszy kolega. I to sporo, sporo mniejszy. Ale to nic, bo jest. Na waftersa. Niesamowite. Chodź, kolego. Do domu. Zasuwaj. Brzydko się zaczepił, ale łatwo się odczepiła. Podoba mi się. Spadł wafters chyba. Coś usłyszałem przy rzucie, że uderzyło w trzcinkę, więc chyba nie mamy waftersa, a jednak jest. To jeszcze raz. Tak samo jak wcześniej, co jakiś czas troszkę peletu dostrzeliwuję. Natomiast zapomniałem wam powiedzieć, dlaczego ta szczęśliwa seria się skończyła. Wczoraj po raz pierwszy próbowałem złowić bolenia na Wiśle i niestety po 3 godzinach mniej więcej udało mi się wbić kotwicę w dłoń. Nie chcę wam tego tutaj pokazywać, nie był to najmilszy widok na świecie. Natomiast stało się to na tyle poważnie, że nie poradziłem sobie z tym sam, była potrzebna pomoc. Dzisiaj już tylko mały ślad, trochę boli, nic więcej. Natomiast po tym, jak udało się tej kotwicy pozbyć, wróciłem nad wodę, łącznie 7 godzin spinningu za boleniem. Ani jednego dotknięcia. A kotwicę nie wbiłem sobie sam, miałem podpiętą rybę, którą źle złapałem. Niestety, w pełni moja wina. A tymczasem wracamy, bo dzisiaj się już trochę rozkręciło.
Dacie wiarę, że jest ryba? Dziwne. I to nie taka mała wcale. Nie było brania. Chyba, że ja już ślepnę na starość. I to nie będzie mała ryba. To będzie... Co to będzie? Leszczyk? Oszczy, co ja cię tu wprowadziłem w grążele, gościu, przepraszam. Waftersik z pyszczka wystaje, no leszczyk. Umorusasz mi cały podbierak i będzie... No trudno. Będziemy z tym żyć. O ty... O ty... No tak. W wodzie nie byłeś, nie? Jeszcze się wypiąłeś i podczepiłeś teraz. A nie, po prostu się wypiął. No, leszcz. Może być. Poza tym, że ubrudziłeś mi wszystko, to może być. Hop. <laughs> Jak to wygląda, ile śluzu. Już bardziej się ubrudzić wszystkiego kolego nie dało, nie? Bardzo ważne jest, żeby się tego śluzu po leszczach jak najszybciej pozbywać. On nie może nam zalegać na żyłce. Uff, pięknie. Przesunąłem się teraz troszeczkę w prawo, bo mi się źle rzuciło, ale i tak spróbuję trochę w prawo. I tak nęcę dywanowo, jak to z procy, więc ten metr w lewo czy metr w prawo nie ma aż takiego znaczenia. Ciekawe, czemu nie biorę. Nabił się kawałek drewienka. Czekałem 15 minut bez przerzucania. To się nie powiodło trochę. No dawaj, dawaj, dawaj. Akurat nagrywałem ładnego motyla. No, mocniej, mocniej, mocniej. Ależ coś próbowało delikatnie. Ten spławik się przytopił o centymetr dosłownie. Teraz mam wyrzuty sumienia, bo mogłem to pewnie zacinać. Ale nie wróżę to niczego dobrego. Ale mam wrażenie, że nic z tego nie wyjdzie, niestety. Ale i tak spróbuję. Nie. <laughs> To było zbyt delikatne wszystko.
Nic się nie dzieje już od bardzo dawna, od leszcza minęła już pewnie jakaś godzinka. Po drodze dorzuciłem jeszcze 4 kulki zanęty i łowię dalej na waftersy. Natomiast nie widać ryb i mam wrażenie, że od kiedy wyszło pełne słońce, tak jak teraz, jest już naprawdę gorąco, ryby mają nas w nosie, niestety. Ale może jeszcze coś skusimy. Od czasu do czasu widać jakieś ryby, natomiast w grążelach, 5 metrów gdzieś w głąb grążeli. Coś czasami tam jakby przerzucało ogonem. Aparat się ładuje. Wykończyłem baterię, nie zauważyłem. Znowu mega, mega delikatnie. Zaleta waftersa, z całą pewnością ryba go nie ściągnie. To odłożymy i dostrzelimy coś. Staram się raczej używać peletu do strzelania 9 mm. Oj, <laughs> w grążele. Z uwagi na to, że kukurydzę z całą pewnością zjedzą wzdręgi, a peletu nie powinny. Ruszył się wiatr z prawej strony, a ja testowo założyłem ziarenko kukurydzy. I nawet na kukurydzę nie biorą. Niedobrze. Nie za bardzo mam też pomysł. Widać, że te ryby odcięło, kiedy wyszło słońce, takie bardzo mocne. Jest już 8:45. Damy sobie jeszcze chwilę, ale jeżeli w tym miejscu na ziarno kukurydzy nie strzela od razu wzdręga, oj, to ja, moja wina, to naprawdę nie jest dobrze. O, jedzie. Dobra, na kukurydzę jednak się udało, ale oto jest powód, dlaczego nie łowimy na kukurydzę, chociaż mamy płotkę. To nie tak źle. To wracamy do waftersa. Oszty. Trafisz do wody? Nie trafisz. Po płoteczkę trzeba iść. Opa. A przy okazji można już podbierak suszyć i go wypłukać po leszczu. I spróbujemy to zrobić tak. Założymy mniejszego waftersa. Rzucimy, damy mu 5 minut powiedzmy. Jeżeli się nic nie wydarzy, to strzelę tam naprawdę trochę peletu i zostawię to już tak chyba do końca. Pięknie. Po prostu się nie dzieje, więc chcę na sam koniec zaryzykować i spróbować jakoś te ryby sprowokować do brań. Kompletnie nic się nie dzieje, nawet dotknięcia. Działamy. Weźmiemy tego peletu o, pół mieszka. Za blisko, troszkę. To weźmiemy drugie pół mieszka. I tu się udało. Zostało mi jeszcze trochę kukurydzy, dostrzelimy całość. Tutaj dla odmiany pełny mieszek.
Za blisko. Będzie potrzebny drugi pełny mieszek. I albo wejdzie nam tutaj jakaś konkretna ryba i zakończymy ten dzień jakoś super, albo nie wejdzie i zakończymy i tak super, bo fajnie było. Czy to było branie, czy nie? Widzieliście? Od razu była przy powierzchni. Nie wiem, czy przypadek? Kurczę, ciekawe, czy pociągnęła za samego waftersa i nie łyknęła haczyka. Opór chwilę był ciekawy. A aparat musiałem schować do cienia. Jest ponad 30 stopni już. Nie do życia, ale jeszcze tylko dzisiaj jest sobota, jutro potężne upały i ochłodzenie. Mam nadzieję, że pomoże to odpalić ryby. Niestety, miałem jeszcze jedną szansę i się nie udało z tym braniem. Mówi się trudno. Natomiast jest już tak gorąco, że nie dam rady. Łowiliśmy 5 godzin, jest prawie 10. Natomiast widać, że ten straszny upał wykończył brania. Natomiast dzisiaj udało mi się sprawdzić i rzeczywiście waftersy selekcjonują ryby. Drobnica nie dobierała się do tego, a jeżeli już trafialiśmy rybkę, to albo większą wzdręgę, albo naprawdę fajne ryby. Warto było czekać na te dwa fajne brania, bo emocji przy holu co niemiara. Resztę folii zostawiam na coś ciekawszego. Te ryby były na górną część, a jakąś lepszą zdejmiemy dolną. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.